Hej. Minusy bycia singlem. Singiel to ktoś taki, kto nie ma dziewczyny, nie ma żony, nie ma partnerki, jest sam. To teraz może powiemy o na pewno kilku minusach, bo oczywiście takie są. Jak wszędzie. W związku są minusy długoletnim i w byciu singlem również mamy minusy. Na pewno dużym minusem jest to, że jeżeli facet nie ma kobiety, nie ma dziewczyny na stałe, no to się spotyka albo nie spotyka, bo są tacy, którzy się nie spotykają. Więc bycie takim singlem to jest oczywiście ciężki kawałek chleba, <laughs> wręcz bym powiedział dramat. Tak jak śpiewają piosenkarze, piszą autorzy wielu książek znanych, samotność jest najstraszniejsza. Bardzo albo bardzo straszna. Ale chciałbym powiedzieć właśnie o minusach. Minusem jest to, że musisz albo praktycznie nic nie musisz, ale spotykasz się często z różnymi zachowaniami kobiet, które w różny sposób, dając ci numer telefonu lub mówiąc, lub dając ci maila, Facebooka czy cokolwiek innego, zachowują się inaczej niż myślałeś, że się będą zachowywały, ponieważ nie odbiera, ta kobieta może nie odbierać od ciebie telefonu, może powiedzieć ci, że jest zajęta, może pomimo tego, że wydawała ci się bardzo miła, sympatyczna, spędziliście cudowny wieczór, na drugi dzień po prostu wykasuje twoje połączenie. A ty, nie mając doświadczenia, może być to dla ciebie wielkim szokiem, wielkim zaskoczeniem, a czasem w niektórych przypadkach nawet wielkim dramatem. Drugi taki temat w byciu singlem, na pewno święta różnego rodzaju, różne takie, <laughs> no generalnie można powiedzieć święta, okoliczności różne, inni idą parami lub mają dziewczyny, ty idziesz sam. To wielu moich kolegów, wielu znajomych przeżywało, no bo mówiło, że No są na przykład święta, jest Sylwester, a ty nie masz dziewczyny, a on nie ma dziewczyny i jest mu źle się z tym czuje. Bo jedna, pomimo tego, że na przykład miał dwie, z którymi się spotykał, albo trzy, a ona jedna wróciła do chłopaka, druga poszła z chłopakiem, a trzecia coś tam, coś tam. No i on został sam. W święta, w Sylwestra lub w jakiś jeszcze inny dzień ważny dla niego. No a te panie porozchodziły się do swoich mężów, chłopców lub jakichś <laughs> innych czarodziejskich postaci, które są obok nich. Więc to jest na pewno dużym minusem. Kolejny minus to jest to, że tak naprawdę możesz mieć również problemy, jeżeli nie potrafisz odczytywać kobiet przez różnych chłopców. No bo jeżeli podchodzisz do kobiety, a nie umiesz tego zrobić w odpowiedni sposób, wyczuć kobiety, bo są kobiety tak zwane aferzystki, że patrzysz na nią i już <laughs> dreszcze cię przychodzą, bo już wiadomo, że będzie <laughs> cokolwiek do niej nie powiesz, już będzie chciała mieć aferę, bo ona też z tego żyje, tak zwane wampiry energetyczne, aferzystki. I <laughs> ja pomimo tego, że podchodziłem do tysięcy kobiet na filmach, to <laughs> można nawet powiedzieć na samych filmach, podszedłem do naprawdę wielu, wielu, setek na pewno, jak nie tysięcy kobiet na filmach, bo w życiu spokojnie można to w tysiącach powiedzieć. Więc ja, widząc pewne postacie, to się tylko uśmiechałem i <laughs> obchodziłem szerokim łukiem. Pomimo tego, że mogła być atrakcyjna wizualnie, jakkolwiek by nie wyglądała, po prostu nie podchodziłem. I dzięki temu nigdy nie miałem jakichś niedomówień <laughs> z dżentelmenami. Pomimo tego, że znałem <laughs> różnych dżentelmenów, żeby pewne rzeczy nawet odkręcić, to jakoś nie miałem <laughs> większych problemów. Ale to tylko dzięki jednej rzeczy. Dzięki wiedzy. Ja, patrząc na pewne kobiety, były dla mnie jak otwarta książka. Ale ty, patrząc na nie, powiesz, że to jest gwiazda, że jest piękna, że masz, żeby z nią porozmawiać. A ja, pomimo tego, że jest atrakcyjna, obchodziłem ją szerokim łukiem. Więc minusów na pewno by się zebrało jeszcze kilka, ale to powiedziałem o tych najważniejszych. Co mógłbym polecić w byciu singlem? To to na pewno, żeby mieć fajne kobiety koło siebie i jeżeli masz takie, jeżeli masz jedną lub kilka kobiet, bo to w zależności od charakteru, od osobowości, od wielu czynników zależy, jaką jesteś osobą, to jeżeli masz cały czas piękną, fajną, ciekawą, interesującą, mądrą kobietę, kochankę, partnerkę jakąś tam i czasami będziesz miał drugą, trzecią w tym czasie, To wtedy jest ci fajnie i cudownie i naprawdę twoja ekspresja twórcza jest wielka. Najgorsze momenty zaczynają się w tych momentach, gdy czasami te partnerki po prostu mogą w pewnym momencie nawalić. Ale taką dam wam na to wszystko fajną radę, jak sobie z tym wszystkim radzić, to to, żeby mieć jak najwięcej zainteresowań i jak najbardziej ciekawe życie. Im bardziej masz ciekawe życie, im więcej masz zainteresowań, to te wszystkie minusy po prostu jakby ich nie było. Zastanów się nad tym filmem, bo to jest bardzo ważny film. To jest film dla facetów, którzy podchodzą do kobiet, którzy potrafią te partnerki przyciągnąć, bo jeżeli chodzi o facetów, którzy nie umawiają się na randki, są singlami, no to współczuję i mogę tylko wiedzieć, jaki wielki dramat przeżywają w głowie. Edukujemy się, wzmacniamy i rozwijamy na wielu płaszczyznach, żeby nasze życie było ciekawsze, a wtedy mało będzie minusów albo nie będzie ich w ogóle. Hej!